Hej, witam was bardzo gorąco i serdecznie. Ja jestem Sheo, a to jest kolejny odcinek serii Fallout New Vegas. No już bez tego let's play. Okej. Tutaj spotkałem takiego żula, który nazywa się Zgnilec. Nie wiem, czy żul to dobre słowo w ogóle, ale już mniejsza z tym. On oferuje nam jakieś informacje.
Hey there. Hey, pal. The first thing you should know is that Freeside is run by a pack of yahoos that call themselves the Kings. Their leader, who oddly enough calls himself the King, currently has his hands full trying to prevent an all-out riot in Freeside. That's two tips, but what the hell. You're a new customer, so the extra one's on me. Want to hear another?
No pewnie.
Mention the NCR and people around here get a little on edge. There's talk that they're going to take over all of New Vegas. It doesn't help that they've got military camps all over the place, and more troops pour into the area daily. That one was pretty good, right? How about another? Things have generally been bad here for the squatters, the people who came here hoping for a better life and just got stuck. But lately, the mood has changed. The squatters seem to be a bit more optimistic. I wonder what happened. That one was pretty good, right? How about another?
Koleś ma całkiem sporo informacji, także może przesłuchajmy go jeszcze troszkę dalej.
I've heard the Garretts over at the Atomic Wrangler are having a hard time collecting some money owed to them. An enterprising person like yourself might be able to make some caps help.
No to już słyszeliśmy.
What do you say? There's a rumor that a huge army is camped to the east, massing to attack the NCR. Like that'd ever happen. Who in the world could stand up to the NCR and win? What do you say? Want another?
No pewnie.
If you've been around the Kings, you may have met one of them named Pacer. He's always stomping around trying to show off his authority. Being new, you weren't around when it happened, but a few months ago, Pacer pissed off the Van Graff family big time. No one knows what went down, but word is the Van Graffs still want him dead. What do you say?
Wolałbym po prostu informację o NCR. Jeśli... Aj.
In the area between the north and east gates is the old Mormon fort, where the followers of the apocalypse have set themselves up. The followers aren't a bad bunch, and provide healing and supplies to the people of Freeside as they can. I got more where that came. Have you tried going to the Strip only to be stopped by those big metal murder machines? Happens every day around here. But if you know the right people, you can get through the gate without being a rich man. I got more where that came from. Want another?
Dobra, to będzie długo trwało, no ale cóż poradzę.
I heard something about a town south of here being attacked, which means either the attack was... What do you say?
Dobra, dobra.
There's a guy out on the main drag who sells second... What do you say? At the northwest end of Fremont's... These are...
Koleś pieprzy tak trochę bez sensu, także pomińmy tą rozmowę już. Nie chce mi się go słuchać. Za to poszukamy sobie, czy tutaj czegoś ciekawego nie ma. Niestety nie. Trudno jest tu naprawdę znaleźć jakąś ciekawą informację. A tu jest niedaleko krypta 34. Pytanie brzmi, gdzie są obozy tego całego RNK, czyli Republiki Nowej Kalifornii, tej armii, co tam broni. Wyjdziemy na przedmieścia Vegas. <clears throat> Być może na przedmieściach Vegas znajdziemy tą kobitkę, której tam mieliśmy szukać. No nie wiem, jak z tym będzie, ale postaram się coś znaleźć. O, tam się widzę kończy autostrada. Albo i nie autostrada, nie wiem, jak to nazwać. Dobrze. Gdzież jest ten obóz, którego szukamy? Nie wiem za bardzo, w którą stronę mam iść. W tamtą chyba nie za bardzo. Tutaj. No to użyjemy szybkiej podróży i zobaczymy, co teraz się stanie. Jak tam dotrzemy. <clears throat> Wybaczcie, jakiś dzisiaj straszny. Strasznie mi męczy gardło. Okej, gdzie jest ten obóz? To jest ten obóz? Zaraz zobaczymy. Wszystko na to wskazuje, no ale cóż. Dobra, załadowało się. Tak, to jest obóz Republiki Nowej Kalifornii. Czemu ty mi tak nieładnie wskazujesz tym palcem?
We won't go quietly. The Legion can count on
A, nieważne. No oczywiście taki militarny obóz typowy. Fajnie skonstruowany nawet, szczerze powiedziawszy. Poszukamy po namiotach, może znajdziemy tę kobietę. Jakkolwiek ona się nazywa. Okej.
I really hope General Oliver has a good plan if the Legion comes back.
Coś czuję, że to może być ciężkie, bo tu jest naprawdę sporo namiotów do przeszukania. Także może ja zrobię krótkie cięcie i spotkamy się, kiedy już znajdę tą kobietę. Do zobaczenia. Okej, jestem z powrotem. Nie udało mi się znaleźć babki, ale za to udało mi się
Ah, you're back.
przy wielu, wielu, naprawdę wielu próbach odkryć wreszcie prawidłową kombinację odpowiedzi
All right, here we go. First...
dla tego misjonarza. No ale cóż.
Uh-huh.
Okay, second.
Co prawda troszkę nakombinowałem i to nie jest zgodne z moją świadomością, no
Right.
ale cóż poradzę.
Good. You passed with flying colors. I told you it'd be fine. I expect you're wanting to know about that meal then, huh? We're located up by the old train station in the northwest part of town. Just tell the guards Hope, and they'll let you through. Best of luck to you.
Dziękuję. Dostaliśmy informację jakąś, zaraz zobaczymy, co teraz będę mógł zrobić. Gdzieś tu teraz muszę iść. I teraz mi to wskazuje na tą część New Vegas, w której byłem ostatnio i nie mogłem się przedostać właśnie, także nie wiem, co z tego wyjdzie. Czy ja tutaj teraz muszę iść?
Come to Mick and Ralph's for all your shopping needs.
Nie wiem, ale spróbuję. No już. Okej, jesteśmy, ale chyba jednak nie tutaj. Także cofniemy się, obejdziemy ten budynek i być może tam znajdziemy wreszcie odpowiedź na nasze pytania.
We've got stuff we're not even allowed to sell, people.
I wreszcie być może uda nam się załatwić to zadanie, które już szczerze mówiąc mnie strasznie męczy i strasznie sprawia, że chciałbym odstawić tą grę, ale być może w końcu się coś uda wykombinować. Ale swoją drogą to miasto ma bardzo fajny klimat, ale o tym już chyba mówiłem. Drzwi do Freeside. Dobra. Oj, chyba nie tu jednak. To gdzie mam iść? Bo ja już się powoli gubię. Tutaj czy nie tutaj w końcu? Chyba nie za bardzo. Chyba że mamy teraz z kimś porozmawiać, to już inna sprawa. Drzwi do Freeside. Chyba nie za bardzo tutaj. No ale z drugiej strony innej drogi nie ma, także będę szukał w nieskończoność. Coś czuję, jak to dalej pójdzie. Chyba że się da obejść jeszcze z tej strony, to spróbujemy. Mhm, da się. Tutaj jest jakaś droga. No zobaczymy, to już widzę takie totalnie meliniarskie tutaj te miejsca, które teraz zwiedzam są. O, proszę, tam stoi dwóch strażników. No nigdy bym nie pomyślał, że tutaj trzeba iść. Także w sumie lepiej. Okej, żołnierz...
Hello?
A, faktycznie.
Hold up. What's the password?
Nadzieja.
Head on through.
Dziękuję. Witamy w zrujnowanym czymś tam.
Here you go. I hope this helps.
No proszę. A, faktycznie. Darmowe jedzenie, ale czy dostaniemy coś też? Ja też chcę coś dostać.
Welcome. There's food and water here for any citizen of the NCR. Please, have some.
Okej.
Yes, I'm a major in the Supply Corps, which is where this food and water comes from.
You're quite welcome. If you meet anyone who needs food or water in the area, please tell them about this place.
No proszę, przyjemna sprawa. Rozdają żarcie, ale myślę, że to jest nie za darmo, w sensie
Yes? Was it?
starają się przekabacić miejscową ludność.
No, I'm afraid we don't. Don't you have a friend you wanted to bring in? You were right. But here, take another helping for your friend. It'll be our secret.
Okej, dostałem drugą tą.
Yes? Was there something?
Fajne jest to, że to jest oczyszczone, tak że będzie można się nażreć rzeczywiście.
That's not really a pleasant topic of conversation. Let's just say we have our reasons. You know Julie? Not everyone in the NCR sees eye to eye with the followers, but they're okay in my book, mostly because of her. If you really want to know, we sent an envoy to the king, offering to coordinate the relief effort.
Aha.
In a manner of speaking, our envoy was brutally beaten and only barely survived. My superiors ordered the relief mission scrapped. I managed to get clearance to carry out the mission anyway, but with greatly reduced support. Now, there's not enough supplies to go around, even if I wanted to serve the rest of Freeside, which I don't. That's all in the past now. I should get back to work. Say hi to Julie for me.
Aha, czyli król też maczał w tym palce, z tego co widzę.
Hello.
Mhm. Zobaczymy, czy król coś o tym wie, bo być może to jest jakiś kit albo pic na wodę, że przeciwnicy tego króla być może pobili tego wysłannika. Ale zobaczymy. No, wypadałoby przynajmniej go poinformować o tym. Dlatego, że tak czy siak chcemy się dostać do tego New Vegas, więc wypadałoby mu powiedzieć jak najwięcej. W końcu dla niego pracujemy, prawda? Dobra. Czas przejść na drugą stronę mocy. Drzwi do Freeside. Tu dużo się tych książek pokazuje. Co prawda te książki już nie dają takich profitów jak w Fallout 3. Co nie zmienia faktu, że dalej są fajną pozycją dla kolekcjonerów. Ale na razie się tym nie będę zajmował, dlatego że nie bawimy się na razie w coś takiego. Okej. Widzę już to kasyno The Kings, o ile to jest w ogóle kasyno.
Come to the Silver Rush for all your energy weapon needs.
Bardziej taki... O, taki bardziej bar, czy coś takiego. Okej. Jesteśmy.
Well, hey there. I heard that NCR soldier lady told you some wild story about them sending a messenger to us to work out some deal. That's bullshit, and it's nothing to bother the king with. More like they sent someone to spy on us and he wasn't tough enough to last in Freeside. So do everyone a favor and keep your mouth shut about it, okay?
Chciałbyś.
That's a shame. Well, do what you want. Just don't expect it to matter.
O, nie dostanę po mordzie, ale koleś uciekł. Także być może boi się króla. No wypadałoby z królem pogadać. On na pewno bardzo chętnie usłyszy takie informacje, że Pikawa po części go zdradził.
You find out something about them soldier boys yet?
Mhm.
Handing out supplies? Like food and stuff? That ain't nothing to get ruffled over. You find anything else?
Tak.
Ah, that would explain the goons. They're here to keep people like my friends away from the food. That ain't something I support. No, sir. Wait a minute, wait a minute. They said what?
Tak. <laughs> No i właśnie. Król o tym jednak nie wie.
Huh. That would explain why they're all riled at us. Seems like we have a big misunderstanding. What the hell?
O. Czyżby coś nas atakowało?
King, we've got problems.
Lay it on me. What's going on?
There's a shootout going down near the train station. It's Pacer and some strangers. Might be NCR.
What is that fool doing? I need you to head out there and try to defuse the situation. Tell them I'm willing to cooperate.
Jezus, Pikawa zrobił burdel. Dobra. Coś tak czułem, że skoro pobiegł tam, to znaczy, że może zrobić burdel, także lecimy tam jak najszybciej. Przydałby się jakiś motor.
You want someone dead? Really dead?
Jakbym miał motor, to by to się dało załatwić w kilka sekund.
Stop by the Silver Rush.
Ale niestety nie ma tak dobrze. To jest chyba to przejście, którym wcześniej się przegramoliliśmy. Także skorzystamy z niego i tym razem. O, to jest chyba ten koleś, którego tam musimy też oduzależnić, że tak powiem. Ale spokojnie. Przede wszystkim muszę levelować, bo bez levelowania nic z tym nie zrobimy. O Boże! Wyciągałem pistolet, bo tutaj niezła strzelanina jakaś jest. O proszę. Martwy król. O, za to wezmę sobie ten strój, bo mi się zawsze podobał. Dobra. O matko, jaki tu burdel zrobili. Dobra.
Put your weapon away or we will fire.
Spokojnie, panowie, ej. Z kim mogę porozmawiać? Z tobą? Ty jesteś kim? Matko, jak ty nie lubię takiej sytuacji. A wy?
More.
O.
This isn't really a good time. What did you want? Like he helped the envoy we sent? <laughs> No thanks. Then he should watch his back. We know for a fact that the envoy made it to their headquarters. Still, if the king's willing to deal with us, perhaps we can work something out. I'll tell my men to stand down.
No, strzelanina niezła się stała.
Ale cóż, na szczęście udało mi się uspokoić sytuację. A gdzie jest Pikawa? Żyje jeszcze czy nie? Tutaj widzę, idzie ktoś. To być może on. Zaraz sobie z nim pogadam.
The king just sent a messenger over, saying these guys are off limits. He's probably already heard about what you did here. Looks like you get to be a hero. Enjoy it while it lasts.
No, oczywiście. No to idziemy. No, Pikawa zrobił burdel, ale ja sobie założę strój tych kolesi, o ile oczywiście moja zbroja nie jest lepsza. PO9. No tak na chwilę teoretycznie moglibyśmy to założyć w sumie. No bo to bardzo fajnie wygląda, szczerze się przyznam, że mi się bardzo to podoba. Ale dobra, nieważne. Tu są drzwi, przegramolimy się nimi. Tu jest dużo biegania w tej miejscowości. Ona jest zdecydowanie za duża jak dla mnie. Te budynki powinny być takie bardziej ścisłe i powinny pojawić się oczywiście takie pola na właśnie takie akcje, jak przed chwilą widzieliśmy, ale one też powinny tak bardziej przylegać do tego wszystkiego. A tutaj niestety czegoś takiego nie ma. No to już kwestia projektowania lokacji. No ale cóż, nic na to nie poradzimy.
Morning.
Czas iść poinformować króla. Mam nadzieję, że ten Pikawa nie będzie próbował czegoś odwalić, bo mogłoby coś takiego być. Ale jeśli będę musiał go zastrzelić, to się nie będę cackał. Okej, ty kim jesteś? Członkiem.
I heard all about what happened. Maybe it's time for a little more talking and a little less fighting. You've helped us plenty, so I'll tell you what. Just this once, name whatever you want, and if I can make it happen, it's done. Don't rush it, though. Toss it around in your head a little. You only get one favor from the king.
No i proszę, awans, nareszcie. Więc dodamy sobie może do retoryki, bo ona nam się ostatnio bardzo często przydaje. Chociaż do czegoś tam jeszcze by się przydało. No dobra. Żadnego perka niestety nie dostaniemy.
Things have been a lot better since you helped with those soldier boys. Thanks again. So, what can I do for you?
Okej. Chciałbym...
Ask away. Sure can. I have a friend who has just what you're looking for. Has a shop over yonder by the east gate, named Mick and Ralph's. Just tell Ralph that I sent you, and he'll get you squared away.
A z drugiej strony chciałbym mieć tego pieska. By mi się przydał. I chciałbym też dołączyć do królów, bo są bardzo fajni.
Things have been a lot better since you helped.
Czy nie da się...
Near as I can tell, it was some sort of religious institution. Oh, I know it says school out front, but everything in here seems to be related to the worship of some guy from back in the day. People used to come here to learn about him, to dress like him, move like him, to be him. If that's not worship, I don't know what is.
Okej. Pies, pies. Czy nie mogę pogadać o psie?
I got Rex here from a salvager a few years ago. He was a little dinged up when I got him, but one of the followers fixed him right up.
Okej.
He's been acting peculiar for some time now. I took him to the followers and had him checked out, and they said his brain is bad or something.
<laughs> Okej. Robopies stracił mózg, czyli jedyną niesyntetyczną część jego ciała. Plus oczywiście ta skóra, która tutaj jest, ale ona jest mało istotna w tym wypadku.
No, they said they don't have the tools to help him.
Okej.
For now, but they said eventually he's going to get worse. I don't know what to do. I don't know. Maybe. If you found a way to help my poor Rex here, I'd be much obliged. Your best bet will be to talk to Julie Farkas over at the old Mormon fort north of here. Maybe you'll have better luck than I did.
Dobra. A czy mogę się przełączyć?
Whoa there. Not just anyone can be a king. First of all, we usually only accept people native to the area. Second, I have to approve, and I don't. You haven't shown me you've got what it takes to be a king yet. But if you're fixing to join something fierce, stick around, and if you play your cards right, things might change.
Okej.
We've tried to pass our philosophy on to the people of Freeside, but not everyone is ready to be a king. The kids love us, but the old-timers tend to shy away and keep to themselves, and they probably couldn't pull off the look anyway. As for the others, some people just plain don't respect others, and that's a no-no. If there's one thing I won't tolerate, it's lack of respect.
No dobra. Czyli na razie nie dotrzemy, a czy nie dostaniemy się do królów, także dajmy sobie na razie spokój. No cóż. W takim razie śmigniemy <clears throat> w stronę New Vegas, dlatego że już mamy wstęp. Ale jeszcze jedną sprawę będziemy musieli załatwić, a mianowicie trzeba będzie pójść do tego kolesia, który ma nam załatwić właśnie wejściówkę. No gdzież to jest? Chyba nie ma niestety tego zdania tutaj opisanego, ale koleś, którego szukamy, jest w jednym z budynków w tej drugiej części tego Freeside. Co nie zmienia faktu, że za chwilę będziemy musieli już kończyć odcinek, no
We've got stuff we're not even allowed to sell, people.
ale spokojnie.
Only at Mick and Ralph's.
Gdzieś jakoś tutaj był ten sklep, którego szukamy. Albo mi się wydaje. Poszukamy gdzieś tu w bocznych uliczkach, w końcu znajdziemy. Albo w tą stronę, nie pamiętam już dokładnie.
Mick and Ralph's.
Być może znajdę to poprzez mapkę. Także wypadałoby zaglądnąć. Freeside, zrujnowany sklep. Fort Mormon. Pustkowie. O, czyli musimy iść do tyłu. Czyli dokładnie w tą stronę, tak? Aha, dobra.
No chyba, że nie, wtedy się wkurzę, <laughs> ale mam nadzieję, że tak. Pójdziemy do tego Mika, uzyskamy dostęp i wtedy zakończę odcinek. Nie będziecie mieli z głowy już oglądanie mnie, bo domyślam się, że słuchanie mnie przez taki długi czas to jest naprawdę męka, ale mam nadzieję, że nie. <clears throat> Że jakąś tą przyjemność odczuwacie. Chyba w tą stronę. <clears throat> A tu znowu dzieciaki biegają za szczurem, tym takim dziwnym, owłosionym. Okej, jesteśmy. Tutaj ma być niby koleś, który nam pomoże. Mam nadzieję, że taki też się tutaj pojawi. Okej.
If you're looking for guns, talk. One of his boys stopped in and said you had won the king's favor. You've done right by this town and deserve a pass. Here you go.
O, dziękuję. Fałszywy paszport. Okej.
See ya.
Dzięki za pomoc i ja wam także dziękuję za oglądanie. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.